Witam serdecznie. Dzisiaj jestem w prawie samym centrum Kassel, w hotelu Adesso Hotels. Za cenę 59 euro dostaję taki mały apartamencik. Pokażę od początku. Tu się wchodzi. Mamy tu drzwi. Na podłodze wita nas wykładzina. Hotel otwiera się, pokój otwiera się za pomocą takiej karty. Tutaj mamy czytnik, to jest bardzo fajne, nie lubię kluczy. Mam pokój numer 511 i po wejściu do pokoju mamy całkowicie inaczej niż w zwykłych hotelach, tak nawet fajnie to jest zrobione. Tutaj mamy taką wnękę, mam taką wnękę, gdzie wiszą sobie wieszaczki, jest haczyk na ubrania, miejsce na buty. Po prawej stronie łazienka. Łazienka bardzo fajna, jasna. Mam dużą kabinę od brodzika, wszystko jest białe, białe ręczniczki, takie duże lustro przez całą łazienkę, czysty kibelek, jest papier jeden toaletowy zaczęty, drugi jest obok rezerwowy. Mamy kubeł na śmieci, woreczki na nieczystości, są w zbiorniczkach płyny, sprawdzałem, bardzo fajnie pachną jabłuszkowo, chociaż ich nie używam. Jest suszarka, tak, działa. Nie wiem, o, dmucha i no gwiżdże. Jest takie lustereczko jeszcze powiększające, jest haczyk na ręczniki. Ręczniczków mamy raz, dwa, trzy. Kabina jest dosyć duża, wszystko robi wrażenie czystego. U góry już tak sufit jest troszeczkę, nie wiem czy kamera to pokaże, ale popękany taki baranek. No, powiedzmy, że jest akceptowalny, nawet to nie wygląda źle. Tak wygląda to z tej perspektywy. Jest naprawdę bardzo duże lustro, ładne oświetlenie. Można się śmiało golić. Mam jeszcze do dyspozycji kubek do płukania paszcz. Pokój dostałem jednoosobowy. Grzejnik ten nie grzeje, pomimo że odkręciłem. No ale w hotelu jest bardzo ciepło. Wodę sprawdzałem, jest gorąca, także parzy. O, już momentalnie leci wrzątek. Odłożę kartę, bo zapomnę jeszcze jej. Pokój, półko, pokój, kubełek jest czysty. I tak, później idziemy dalej. Nie chciałbym się pokazać. Zaraz. Cyk. W szafie mamy raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem półeczek. Szafa bardzo estetyczna, czyściutka. Widać, że to jest nowiutkie. Tak ładnie zrobione. Mamy lodóweczkę. Nie umiem jej włączyć. Możliwe, że jest niepodłączona. Nie działa. To rzeczy są już moje. Oczywiście jest informacja, że nie można w pokoju palić. Jest czysta tacka, jest jakaś szklaneczka, jest czajnik, nie wiem czy działa.
Nie wiem, jest, świeci, działa, ale nie będę go puszczał, bo nie ma wody w środku. Jest kubeczek, jakbym chciał sobie kawę zrobić. Swoich rzeczy nie wziąłem. Jest kubeł pod spodem. Bardzo wygodny fotel, już chwileczkę na nim siedziałem. Ma bardzo fajnie rozwiązane, bo są kółeczka i z łatwością się go przesuwa po całym pokoju. Podoba mi się to. Jest dodatkowo takie, nie wiem co to może być, taka ława tutaj. Mógłbym swoją walizkę dać, niestety leży na ziemi, bo nie mam pomysłu na nią. Jest mnóstwo kontaktów. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 kontaktów, tak na szybko naliczyłem. 8 w łazience jeszcze, także jest od pieruna. Pokój się mieści na poddaszu. Są oczywiście czujki, żeby nie palić, pewnie wyją oświetlenie. Trudno powiedzieć, jakie będzie. Jest cały pokój jasny, także powinno tu dosyć być przyjemnie. Ładna biała pościel. Robi wrażenie naprawdę czystej. To mi się podoba, tak. Taka jakby jeszcze wykrochmalona, widać, że dopiero co wyprasowana. Super, super. No nie, jest przy łóżku jakiś taki pseudostolik. Bez żadnych półeczek, ale po co to komu? I tak nigdy nic nie zostawiam w hotelu. Przeważnie kończy się to tym, że można o tym zapomnieć. Nie witają nas żadne gumisie, nic takiego nie ma, ale naprawdę wszystko jest pachnące, czyściutkie. Bardzo mi się to podoba. W hotelu mamy do dyspozycji internet. Bardzo łatwo się komputer mój zalogował z nim. Zaraz, włącz się. Olala. Jest. Hotel mieści się w miejscowości Kassel, jak już powiedziałem. To jest tak prawie centralny punkt Niemiec. Tu jest Norymbergia, tu jest Düsseldorf. On jest gdzieś tu. Niemcy mamy tak, całe duże to można powiedzieć plus minus w centralnych Niemcach. I jeszcze w samym środku tego Kassel prawie. Także dzisiaj jeszcze postaram się pójść na spacer i zobaczyć, jak to działa, jak to wygląda tutaj w okolicy. Ładne miasteczko. Dzisiaj jeszcze bardzo ładna jest pogoda, także postaram się połazić troszeczkę. Powiedziałem, mamy internet. Internet zrobiłem speed test. Dostajemy 6,3 pobierania i 4,40 wysyłania. Jeżeli nie będzie rwało i będzie stabilnie, to w zupełności mi to wystarczy. Jest oczywiście telewizor. Telewizor bardzo dobrej jakości. Trochę ciemny ekran, ale podejrzewam, że tu o ustawienia chodzi. W ogóle kolory są pomieszane, ale jak się przyglądam temu, bardzo fajnie widać. Nie widzę tych pikseli. Świetny telewizor. Jakiś tam Philipsa, czy świetny, jak na hotelowe warunki, oni przeważnie jakieś takie mediony dają, jakieś inne gówna. Tutaj naprawdę ładny jest obraz.
Do hotelu mamy parking. Niestety jest to problematyczne troszeczkę, bo parking jest położony, jakby to powiedzieć, zaraz troszkę ściemnię. O, taki jest widok. Parking jest położony nie przy hotelu, trzeba troszeczkę się od niego oddalić. I jest jakieś, nie wiem, 200-300 metrów. Dodatkowo trzeba zapłacić za ten parking 10 euro i nasze duże auta mają kłopot z wjazdem, ale jest. Naprawdę widać piękną panoramę na całe Kassel, także hotel jest no, ślicznie położony. Tu jest jakiś tarasik. Też przypuszczam, że to jest dla osób palących, żeby mogli sobie tam wyjść. Ja jeszcze tam nie byłem. Zobaczę, może się przejdę. Najpierw chcę coś zjeść i zobaczyć, jak miasteczko wygląda. No ale jak już wcześniej powiedziałem, jest parking. Szkoda tylko, że płatny. Nie ma w hotelu śniadań. W ogóle nawet nie można ich kupić. Tak jakby, z tego co zrozumiałem, na chwilę obecną nie serwują śniadań. Nie wiem, czy mają awarii kuchni, czy nie mają tej kuchni. Po prostu nie da się tego zjeść. No dobrze. Postaram się przekimać tutaj noc. Na pierwsze wrażenie hotel, jakie daje, to jest po prostu przyjemnie, jest cichutko bardzo. Jest na samej górze. Do hotelu, do pokoju wchodzę sobie za pomocą windy, także nie muszę drałować po schodach, bo jak się tak można zorientować, to naprawdę jestem bardzo wysoko. Jestem praktycznie w najwyższym miejscu w Kassel. Tak mniej więcej, tu jeszcze jest jakiś drapak chmur, ale tak to wszyscy są poniżej mnie, także to jest dosyć ciekawe. Widok jakiś jest na dole. O kurczę. O, tutaj chyba jest wejście. Nie wiem, czy to jest do prywatnego apartamentu ten taras, czy po prostu każdy może tam wejść, tego nie wiem. Dobrze, tu już sobie zrobię tak. Dobrze, jeszcze parę przebitek. Rano się pochwalę, jak mi się tu spało, ale podejrzewam, że będzie mi się dobrze spało. Tak wygląda łazieneczka. A jest wszystko, co potrzeba. Najważniejsze na samym początku ja zwracam uwagę, żeby były białe ręczniki, biała pościel. To tak przyjemnie po prostu się wchodzi. Widać, że hotel sobie radzi z nieczystościami. To jest po prostu super. Tu tak. Jest ten czajniczek, jest to. Może sobie jakąś kawkę od kolegi pożyczę, bo ja niestety nie wziąłem ze sobą, nie liczyłem na takie luksusy dzisiaj. Dobra, to by było na tyle. Wykładzina czyściutka, nie ma żadnej sztuki, jest tak trochę surowo. Nic w hotelu nie wisi na ścianach, jest absolutne minimum to, co potrzebujemy, aby w nim się przekomarować. Może i dobrze, bo czasami tak nacudują, że nie wiem, po co to komu potrzebne.
Ale fuks, prawie zatrzasnąłem drzwi, a kartę zostawiłbym tutaj. Tu tak pokażę, wizytówka jest takie coś. Adesso Hotels. Witają oczywiście. Dobra, to by było na tyle. Do jutra. Pa. Witam serdecznie. Noc w hotelu spędzona całkiem przyjemnie. Wyspałem się. Spałem oczywiście na tym łóżku. Było bardzo ciepło, cicho, ale do tego zaraz wrócę. Na samym początku powiem wady, które są takie, no, dość drobne. Pierwsza wada. Kabina jest uszkodzona. Musiałem ją naprawiać. Tutaj widać nawet, jak kuleczki wychodzą, kółeczka. Ona tak sobie wisiała swobodnie i latała. U góry też były wyjęte te kółeczka. Nie zauważyłem tego wcześniej. No, ale udało się to jakoś tam pobieżnie naprawić i skorzystać. Woda super gorąca. Tu podobnie, także wszystko jest ok. Druga wada to dali czajnik, który świetnie, że jest w hotelu, ale korona z głowy by im nie spadła, gdyby do niego dali jakąś kawę albo herbatę. To by tak troszkę się uzupełniało. No i to już nie jest wada, tylko moja głupota. Wczoraj jak tutaj przyszedłem, odkręciłem grzejnik. Chciałem sprawdzić, czy dobrze grzeje. Oczywiście grzeje tak dobrze, że idąc na spacer i wracając do hotelu było tak gorąco, że jak wszedłem, uderzyło we mnie ciepło. Musiałem otworzyć okno, szybko przewietrzyć, zakręcić i naprawdę nie ma sensu. Wczoraj byłem na spacerku sobie w miasteczku Kassel. Chciałem pójść tam do tego zamku, gdzie jest taki monument. No, dam trochę jaśniej, piękna panorama jest z tego miasta. Chciałem tam pójść, zobaczyć, gdzie jest ten monument. Okazało się, że to jest, teraz ile to było? Około 4, ponad 4 km, sorry, ponad 4 km z hotelu tam i to cały czas pod górę. Doszedłem 450 metrów już do tego monumentu i się zgubiłem. To było smutne troszeczkę, bo później zacząłem się oddalać. Park, którym się idzie do tego, przynajmniej ja taką drogę znalazłem, wprowadził mnie na manowce i zacząłem się, mówię, oddalać. Byłem najbliżej 450 metrów. Później już się okazało, że jestem 650, już było późno, bo była 23 i chciałem wrócić, po prostu jeszcze się wyspać. Także no tutaj nawaliłem, nie udało mi się tego zdobyć, a bardzo chciałem, byłem blisko. Wracając tutaj później chwileczkę tylko siedziałem na internecie. Internet był naprawdę stabilny, nie jest to demon prędkości, ale działał, także jest ok. No i chyba to by było tyle. Wyspałem się, czas zacząć nowy dzień. No i jeszcze jedna wada to jest ten parking. No niby jest ten parking, niby nawet bardzo duże auta, ale trzeba, zaraz musimy... Ja mam taki zestawik podróżnika, czyli jedna duża walizka, plecak z fotograficznymi rzeczami. Muszę to brać i zasuwać. No nie, dobrze, że mam kółeczkę, także jakoś sobie z tym radzę. W takim stanie, o dobrze, że widzę, okulary są moje.
Kurczę, już bym zapomniał. Czasami się tak zdarza. Dlatego nie lubię zostawiać rzeczy w tych wszystkich szafeczkach, bo bardzo często zostawiam swoje fanty. Dobra, to by było na tyle. Myślę, że za cenę 59 euro. Chociaż nie, w sumie teraz jak tak pododaje się, to to jest bardzo drogi hotel. Wczoraj jakoś mi ta cena 50 przesłoniła, to się okazało, że to jest 59. Dodatkowo trzeba 10 euro za samochód dać, więc taka przyjemność kosztuje 70 euro bez śniadania. Nie, to nie ma szału. Jeszcze jest troszkę mały ten pokoik, ale jest tak sprytnie zrobiony, że ogólnie jest tu przestrzeń ładna i jest tu ładna przestrzeń. Skosy troszeczkę to zabierają, no ale cóż, mam poddasze. Dobra, nie ma co się rozwlekać. Hotel fajny, trochę drogi, nie ma, mówię, kawy, nie ma śniadania, prysznic rozwalony jest do naprawy, ale tak poza tym jest super. Panorama Kassel jest przepiękna. Tam jest księżyc, no kamera pewnie tego nie odda, ale jest cudo. Dobra, to by było na tyle, pa.